Fajnie. Wiesz co, za jedno auto, ale to się generalnie robi tak, że...
Bierzesz tak samo, dociskasz go mocniej, żeby ciaśniej wyjść. Tak. I tu, do tego miejsca, masz do karta różnicy. Musisz to przypilnować. No czuję, że to jest szybciej? Tak?
Tak, dzień dobry, to ja. Owieczka wygrała dzisiaj warm-up, ja byłem drugi, ale wyścig ja dojadę pierwszy, a ty dojedziesz, nie wiem, możesz drugi. W tym momencie rozpoczynamy kolejnego vloga. Jesteśmy po raz kolejny na torze w Bydgoszczy, na rok Cup Poland. No, owieczka, no co, co? Weź idź stąd, człowieku. Owieczka wygrała dzisiaj, Janek Chojnacki wygrał dzisiaj warm-up, ja byłem drugi, ale idealnie wciągnął się w mój tunel, jechał bardzo dobrze, bardzo szybko, bardzo równo i wciągnął się w mój tunel aerodynamiczny i pociągnął się za mną na prostych, więc szacun dla niego, że tak ładnie to wykonał. A my szykujemy się tak naprawdę do pierwszego wyścigu dzisiaj i do trzeciego wyścigu ogólnie. Przed chwilą byłem na telemetrii, teraz idę się trochę rozebrać, bo no mimo, że dzisiaj nie ma słońca, jest trochę ciepło w tym kombinezonie, bo jest on dosyć gruby, bo jest ognioodporny. I jeszcze pod spodem mam banjo, które jest z takiej grubej pianki, koszulkę i nie jest przyjemnie. Jakby jak jedziesz, to jest idealnie, ale teraz jest już trochę się ciepło zrobiło. Idziemy obejrzeć kategorię senior, ich wyścig. Brawo! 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 Ten to jest najlepszy. Się cieszę, że dojechał.
Kochani, teraz przed samym wyścigiem bardzo szybko opowiem wam o tym, co działo się wczoraj. Wczoraj mieliśmy dwa albo trzy treningi, czasówkę i dwa wyścigi. Na czasówce byłem trzeci z bardzo małą stratą dziewięciu tysięcznych sekundy, więc jest to bardzo mało. A w pierwszym wyścigu dojechałem drugi, a w wyścigu drugim dojechałem pierwszy. Pasuje. A jeszcze zapomniałem, w wyścigu drugim dojechałem pierwszy z bezlapem.
Start,
Człowieku, byście w pierwszej trójce przyjechali, no.
Ja już, ja już tam byłem na zderzaku Cieślara na końcu.
Ale nawrót tutaj.
Całkiem?
Dobra.
Nawrót tutaj, wszystkie okrążenia perfekcyjnie. Ale tam pod lasem.
Idealnie tak ciśniutko, nie?
Ale poczułeś to na dwa okrążenia do końca, jak za nim pojechałeś tak ciasno tam też pod lasem?
Tak, tak. No. Mhm.
Ile go dogoniłeś?
Tak uderzyłem. Ale wyszło na koniec. Wyszło.
Ale wydało, panowie!
Pany.
Wiesz, co my tańczyliśmy?
Ja lądował na głowę tam dłużej.
Ale było dobrze, co?
No. Ale...
Widziałam, że macie tam dobrą zabawę.
Ale tak cieślara wyczekałem.
No ale mówię, bałem się, bałem się, wiesz, że się...
No ty idealnie wyczekałeś. Ała!
On to ma Super robota, chłopaki.
Jesteśmy już po wyścigu drugim... Nie, po...
Olek, powiedz co tu mówiłeś pod namiotem.
Co?
Ty byłeś pierwszy, on drugi.
No tak, no. Tak jak powiedziałem, tak się stało. Ja dojechałem pierwszy, Janek... E, specjalnie przy, przyblokowałem zawodnika, który jechał za tobą, żebyś tam wskoczył. E, idealnie ci się to udało, idealnie to zrobiłeś. E, I na koniec, e, wy tego nie wiedzieliście, ale my to ustaliliśmy, zatańczyliśmy Aura Farminga. Tutaj macie właśnie e, załączony obrazek, jak to nam wyszło. E, ja w ogóle puściłem kierownicę i tańczyłem to i wjechałem w maksa. Wyścig ogólnie bardzo ciekawy. Na starcie wyjechałem jako pierwszy, bo startowałem z, pierwsza z pierwszego miejsca, a ty który wystartowałeś?
Ja startowałem piąty i dojechałem drugi.
No to co? Chyba dobrze. Idziemy oglądać inne kategorie i innym gratulować. Czekaj, idziemy tam. Dobra, tam. Kochani, podczas trzeciego wyścigu był bardzo groźny wypadek zawodnika z naszego teamu, Karola Szajkiewicza. Jest właśnie teraz w karetce, zaraz jedzie do szpitala. Bardzo ważny jest kask na głowie. No i u nas w kartingu Hans, jak i w całym, można powiedzieć, motorsporcie. My wygramy te zawody dla właśnie Karola, który w tym momencie jedzie do szpitala, a ty, drogi widzu, pamiętaj o tym, żeby zakładać kask, nieważne na czym jedziesz, na hulajnodze, na kładzie, na rowerze, nieważne na czym, po prostu kask jest najważniejszy. A jak tego nie zrobisz, to jak się gdzieś spotkamy, to po prostu przyjdę i ci go założę na głowę.
Kochani, właśnie w tym momencie zaczynam ubierać się do ostatniego wyścigu w ten weekend wyścigowy, ale to zrobiłem. Dokładnie tak, będzie to czwarty wyścig z czterech. W pierwszym wyścigu wczoraj dojechałem jako drugi, ale było straszne zamieszanie na początku wyścigu. Później dojechałem pierwszy z drugiego miejsca. Później dojechałem pierwszy. No i teraz muszę dla Karola dojechać jako pierwszy, żeby wygrać zawody. Ogólnie muszę, powiem wam, muszę dojechać jako szósty, żeby wygrać te zawody, więc dron. Tam siedzi pan. Dokładnie tak, więc ja idę się skupić, jeszcze obejrzę sobie kawałek wyścigu kategorii Junior Rock i jedziemy.
Dobry, dobry. Pelikan! Nic, no.
Ale był ogień.
Szkoda, że Maxowi się nie udało.
No, wygrałeś dla Maksiulka, tak? Pierwsze zwycięstwo dla braciszka.
Dla Maxa i dla Karola.
Dla Maxa i dla Karola, no tak, żeby szybko wyzdrowiał.
Kochani, ostatni wyścig dosyć e, nudny jak dla mnie, tylko ostatnie okrążenie było bardzo ciekawe z takiego powodu, że e, Max Cieślar miał za mną tunel i mnie dogonił, ale e, na tym torze blokowanie się dla mnie jest samą przyjemnością, bardzo lubię się na tym torze blokować, więc jestem bardzo zadowolony z tego weekendu. Wygrałem weekend dla Maxa i dla Karola, którego pozdrawiamy, szybko wracaj do zdrowia. No dobra, idziemy jeść i później na ceremonię wręczenia nagród, dokładnie tak.
I przyszedł czas na kategorię mini rok. Szóste miejsce Natal Lukas, piąte Maksymilian Cieślar, czwarte Maksymilian Piątek, trzecie Dominik Wójcik, drugie Jan Chojnacki i pierwsze miejsce Aleksander Pelikański.
I ręce w górę, hej!
Kochani, jesteśmy już po ceremonii wręczenia nagród.
Zająłem pierwsze miejsce w ten weekend wyścigowy, jestem z siebie bardzo zadowolony. Tak naprawdę w tym sezonie z każdej mojej Bydgoszczy i z całego mojego sezonu jestem bardzo zadowolony. W serii rok Cup Poland mamy jeszcze jedną rundę w Zielonej Górze, jedną K M P w Słomczynie, czyli kartingowe Mistrzostwa Polski. No i jeszcze kilka rund we Włoszech, więc kartingu zapowiada się jeszcze kilka vlogów, więc jeżeli ten vlog Wam się podobał, to łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie i do zobaczenia. Pozdro!